Nowe teledyski, bez siana od bociana nie biorę zaliczki. Za X prześlę kwit mi, dorabiam wersję clean clean. Czuję się jak szef bez...
Gratuluję.
Dzięki.
Jesteś super.
Nie, nie, aż tak nie, aż tak mnie nie słać.
Nie zmieniaj się. Nie no, ja szczerze, ja tak wcale nie myślę, ale chciałam być miła.
Jak masz powiedzieć słodkie słowa, to nie wiem, to fifi, cukrzyca, coś w tym stylu.
Kilo cukru.
Kinder Bueno.
<laughs> Kinder Bueno, chociaż patrząc na ciebie, to bardziej samo Kinder. <laughs>
Wjeżdżamy ponownie na autostradę.
O wow! Szefowo! Szefu,
Nie mamy opony, jedź!
Ja też nie mam opony.
Nie, co wy zrobiliście?
Ja. No, nie mam pytań, kurwa, nie? Gratulacje. Poczekajcie.
Ostatni raz kierujesz Elias, ty
Poczekaj, zróbcie jakąś ładną pozę. I ustań koło tego, ustań koło samolotu, ustań koło samolotu.
<laughs>
Ustańcie, zapozujcie.
Nie, będzie głupi, to ma zawsze szczęście.
No kurwa, dawaj, wstawaj tam.
Twoja stara daje, ja nie nie daje.
Jeździłaś kiedyś autem za kółkiem, masz prawo jazdy?
No. No mam.
To po to dodajesz gazu, jak puszczasz sprzęgło, żeby nie było takiej dziury pomiędzy samo tym, żeby auto sobie płynnie ruszyło, nie?
No. No tak.
Jesteś po to, żeby załatać tą przerwę. Rakunyx.
Co?
Ale, ale jednak, jednak pani nie znam.
Nie, nie znamy się, proszę pana.
Nie znamy się, nie znamy. Nie.
Co tam wygląda u ciebie?
Poczekaj, poczekaj. A może chcielibyśmy się poznać, co?
Nie, raczej nie.
Na pewno?
Na pewno.
<laughs> Jest pani pewna.
Proszę iść, zostaw moją siostrę.
Aha. <laughs> Sorry.
Jest ładnie, Diego?
Jest ładnie.
Że k***a, zajebiście jest.
Jest dobrze w chuj.
Dobrze, w no.
No.
Bardzo naprawicie może generator zrobiony, tak?
Takiej dupy to jeszcze nigdy nie widziałem.
Kurwać! Schowek w samochodzie pod K. I chuj. Katarzyna kurwa wymyśliła jakaś. Kaśka kurwa. Pierdolona dziwna Kaśka. Musiała mieć pod K schowek. Pierdolona prostka. Kurwa roleplayowa dzika.
Problem jest z granatami, dyrektorze.
Uwaga, uwaga. Kurwa, ale mi za***ał.
O kurwa.
Znam z autopsji, wiem jak jest.
To też smutne.
Z czego?
Autopsji.
Autopsji. Czyli, że też tak ma.
Nie, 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 to taka szynka. Taki salceson bardziej w sumie. <laughs> Lubię salcesony.
Ale to pan mówi o tej partnerce, czy co?
Nie, nie, o fagacie, lubię salami.
Jakbyś nie mógł go ominąć, misiaczku.
Kurwa, ogarniasz. O, ale...
Dosiad.
Błagam, kurwa. Tutaj, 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 ostatni w samochodzie, kurwa, czerwonym. Kurwa, dzbany je... nie mo...
Jadę prosto we w prawo. To kurwa, grać się odechciewa. Sztuczki kurwa a la Five City. Zamiast się pościgać, kurwa, uliczki, zakręty, to kurwa będą ci skakali jak jakieś kurwy. Twoja ekipa, chuj im w dupę, kurwa, frajerom.
Jak jeździ, to jeździ. Baja.
Gdzie wy spadliście?
O!
Na dachu jest. Żyjesz, Cody?
Eee, mogę tak to nazwać.
Ni to kurwa czarne, ni to żółte. Kurwa, biały pasek przez środek, ale se skrypt stuningował to kurwa dziczkę. Ja p***, jaki wieś.
Ja mam tysiąc dolarów na koncie.
Plus jeden powrót main,
Nie, chłop kurwa zajebał auto z wieś tuningiem i chuj ucieka.
Może gorzej jeszcze, za to jeszcze gorzej strzelam.
Z jednym bokiem to cię.
Jak to? A, bo pan ma jedno oko, pan, no tak.
Jedna jądro.
Jeszcze coś pan ma tylko jedno? A powinno być dwa?
Kobietę.
Dobrze, że tego nie słyszała, bo byłoby jej smutno.
A dobrze, że ty słyszałaś.
Czy dam linka do składanki? Już patrzę. Hit do Toyoty Corolli siedem twojego starego. Flex pod Wrocławią. D J Prostata.
To jest to jest amelinowe!
<laughs> Mnie nie pytaj, stary, ja nie wiem.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance.